Cześć! Matko, znowu patrzę się w stronę kamery. Kurde blade. Cięcie!
Stand up for the beast of America. Lay down like a naked dead body. Keep it real for the people working overtime. They pass their living off the government's dime. Stand up for the people of America. Stand up for the man next door.
Siemanko, tu Mamba. Gramy dalej w Bioshocka. Co ja miałem zrobić? Już nie pamiętam, tak dawno nie grałem. Wróć do warsztatu rusznikarza. No to wio. A co? Jakaś skrzynka? Ups. Dlaczego ja tym rzuciłem?
Booker, look.
Ha, bo tym się prawym przyciskiem myszy się nie celuje już.
The shrine. It's a figure of Comstock now.
Zrobiłem chyba z 11 odcinków tej gry i dalej nie mogę tego zapamiętać.
Mr. Lin? Chen Lin?
Rozmawiajmy sobie.
Excuse me, Chen Lin?
Mówię do ciebie!
Who are you? You speak up! Speak up! Can't hear you over all these machines! Very loud!
I'm Booker DeWitt.
Stand back! These machines very dangerous. Wait downstairs with Mrs. Lin.
Daisy Fitzroy sent us. We need to talk to you about getting some weapons.
Jaki robot z niego.
Machines very dangerous. No place for stupid people. Want to lose pretty head?
To chyba nie jest miejsce dla mnie.
Mr. Lin, what is wrong with him?
Downstairs!
Remember him dead in that cell? Maybe in some way he remembers that too. How would you reconcile that?
I don't know.
No jestem w warsztacie. No, szybko! Panie Shanlin! Shanlin! No co, no jestem w warsztacie. No co ja mam zrobić? Sorry. Sorry, Shenlin. Ej no! Co? Dobra, schodzimy na dół. Oj, beczka. Beczka! Schodzimy na dół? Co, ludzie? Tędy nie zejdziemy. Zejdziemy tędy. No przeskocz to! Co za lamus. I co, z powrotem na dół?
Heal my husband?
No. A jednak.
Calm his troubled thoughts.
Rozmawiajmy. Matko, cały czas jak chcę coś powiedzieć takiego, jak lecą
Excuse me, ma'am. I'm looking for Mrs. Lin.
By Mrs.
napisy, to kurczę, cały czas patrzę w tą stronę
Lin?
No, I mean a little Chinese lady.
tej kamery, gdzie ona była.
She was...
Booker, this is
Nie mogę się opanować.
Mrs. Lin.
They took Chen's tools. What's he got without his tools?
O nie.
Well, your husband is a bit out of sorts.
I trochę mu się umarło.
Work again. Maybe if he could work, he'd...
Że pani Sara mówi mi Booker.
Mrs. Lin, can you tell me who took your husband's tools?
Goddamn police. They took them and locked them up. In the impound in Shantytown.
Co ty masz takie ruchy?
Sure. Would having his tools back fix his mind?
Rozumiem, że na dół.
Who cares?
Dobra, chodźmy po to.
We're not getting any guns if Chen Lin doesn't have his tools. Let's head to Shantytown.
Ale tak, mam wyjść? No dobra, chyba mam wyjść. Ale nie jestem pewien w sumie. Czemu wcześniej tego nie sprawdziłem? Teraz będę latał jak głupi całe życie. No, dawaj, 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 dawaj. Wkurza mnie to ładowanie, no. Zdecydowanie! Tak, właśnie to zdecydowanie. No, za długie.
Did you notice? Lin had a bloody nose.
Automatyczny zapis. Kogo będziemy tu strzelać?
Seems to be in style.
His tear. I'm not so sure it was a good idea.
Skąd wyjdziecie, pederaści? Tam, oje.
The hyena is a trickster. They live to stir up trouble.
Wow!
So you beware the hyena. They will leave you with naught but the sound of their laughter. Surround him, quick!
Dopiero się tu strzelaliśmy. Tu. Chodźmy tu. A! Wyskocz do tego! Wow! What the fuck? Zostałem otoczony! Właśnie zauważyłem, że kiedy... Wypieprzaj. Właśnie zauważyłem, że kiedy celuję przez celownik, to mam... Jezu, ja chyba strasznie głośno mówię do tego mikrofonu, to przez to, że mam słuchawki na uszach. Zauważyłem, że kiedy mam... Celuję przez ten celownik, to mi automatycznie nacelowywuje na tych ludzi. Bardzo fajnie, tylko... Szkoda, że wcześniej o tym nie wiedziałem, no ale... Dobra, gdzie mamy iść? No to chodźmy. Beczka. Pusta. Gdzie dalej? Oj, to chyba tu.
Comes along and tells you that you are getting
Automaty w Kolumbii, no. Często mi to będziecie powtarzać? Cały czas to słyszę. <laughs> Kurde, chyba będę musiał to kupić, bo diabelski pocałunek 666 to chyba nie zbieg okoliczności. Daję możliwość wszystko. A, kupimy. Co tam? YOLO. Amunicja. Do tego nie. Dobra, ja mam ten. To jest pełny. Karabin. Tu nie jest pełny na pewno. Dobra. Ciągnij dźwignię, Booker. Pokaż na co.
If you want to ask me, ask me.
What?
My finger.
Sorry, I didn't.
It's all right. It's as much a mystery to me as anyone else.
Który to paluch?
Maybe Songbird knows when he's not talking.
Pokaż tego palca. O, dobra, no jest.
I'm sorry.
What for? I get to wear this stylish thimble to cover up my hideous deformity. I hear they're all the rage in Paris.
Fuck my life?
Okay!
Ty tłusta świnio, giń! Giń! Tam, dawaj mi to, ja chcę to.
Go ahead.
Strzelaj do tego pederasty. O, pu. A, nutshot, <laughs> haha, nutshot. Ty dostaniesz skulki.
Sorry.
O, fuck my life.
I have salt!
Już jest mi to... A, czekajcie, bo nie ogarniam.
Take this!
Thanks.
Wow. Tu. Giń, szmato. Wow. Ty pedale. A tam jesteś. Raz. Dwa. Wypieprzaj, geju. Francowaty. Dobra, tamten nie żyje. A teraz rzucimy w kogoś śnieżką. Rzucę w ciebie śnieżką. A! Pal się. Wypieprzaj. To jeszcze do mnie strzela.
Dobra. Walcie się wszyscy. Karabin wyborowy. Nie chcę karabinu <laughs> wyborowego. Tu jeszcze ktoś do mnie podbiegł. A nie ma jego ciała. To powinno chyba być, nie? Vigor. Sole znaczy. Ciekawe, kiedy jakiś nowy vigor zdobędę. Aś to! O! A tam co? Hak towarowy. No, spoko. Tu coś musi być. No, wiedziałem. A macie coś, co mnie zadowoli? To by mnie zadowoliło, ale nie mam hajsu. Dobra, może jeszcze 357 potrzebuję.
Here's some cash.
No. Elegancko, kobieto. W końcu się na coś przydajesz. Dawać. Gdzie to było? Zwiększamy obrażenia. Patrzcie, enter. I tak oto zostaliśmy bez pieniędzy totalnie. Mamy 4. No, tam. No, ja się go tam złapię.
Done.
Przeszukam jeszcze tego ziomka tam na górze, co był. Aha, to przeszukałem. To przeszukałem? Banan. Daj tam banan. Dawać to. Wow.
Go on without me.
Spoko. No problemo, signorita. Nie chcę granatnika. No nie, po jednego orła tu wyszedłem? Seriously, dude? W którą stronę idziemy? Tam pewnie tak, ale... No dobra, chodźmy. Nie ma tam czegoś? Chyba nie ma. Dziwne, że jeszcze nikt do mnie nie strzela. W sumie wziąłbym ten piszczał. Bo jest fajny. Jest taki wyborowy. Nie no, dobra. Otwieraj. Ej, patrzcie, widzicie to? Nowy vigor! Pewnie za niedługo się do niego dostaniemy. Mam nadzieję, że szybko, bo jestem bardzo ciekaw, co tam... Co to? Co tam będzie? Nie ma tu jeszcze czegoś do zabrania? Nie ma tu kogoś, kto chce mi coś oddać? Nie ma. No to co, jebniemy w przycisk, co? Gdzie jest przycisk? Guzik. Chodź, kobieto. Opuść obszar.
Nie dane mi zostało śpiewać. A raczej nucić. Czy co ja tam robiłem w sumie. No, wczytuj się, bo chcę kogoś tam uszczelić w jajca znowu. <laughs> Kurde. Głupi jestem. <laughs> Go! Kurde ludzie, no. Zwariuję z tym ładowaniem się. Wczytywaniem. Znaczy... No. Wreszcie. Wypuśćcie mnie z tej klatki! Chcę stąd wyjść. Nie no.
You must think me some sort of freak.
Zajebiście. Powiedz mi, jak się czujesz.
A girl who can bring dead men back to life. Whose only acquaintance is a giant bird creature. I must seem ridiculous.
Hi, boobs!
You just got dealt a bad hand.
Nie.
I am not going back to that tower no matter what happens.
Mhm.
They won't stop until they have you.
Mhm. Mhm.
Why? What did I do to them?
Panowie, wiecie, jak to jest, nie? Kobieta mówi, a ty... Mhm, mhm, mhm.
You frighten me.
Good.
Tak, tak, masz rację. Skarbie. Z profilu wygląda tak kwadratowo.
This is what they want, brothers. To keep you so hungry, you can't speak but to beg.
This is ridiculous!
To keep you so ignorant, you can't think of solutions to all your problems.
Why hast
To keep you chasing that almighty silver eagle so you can buy everything they're selling to keep you down.
to forsaken us? A, screw it. Czemu zrobiłem kółko?
But Daisy Fitzroy says there's another way.
Szukam rzeczy. W poszukiwaniu.
Another way coming real soon.
Żyjcie, ja wam pomogę.
These people are like this because of Fink? Maybe Daisy's right. Maybe she should pay him back for all of this.
Not before she pays us. We're here for guns and then the airship.
<laughs> Dobrze powiedziałem.
I guess we could head straight for the police station.
Gdzie ja mam iść?
Or see what's in that bar.
No to chodźmy.
What do you think?
Come on, come on! Hurry up!
Hit it! Hit it harder! Hit it harder!
Barely making a goddamn dent.
<laughs>
I'm hungry, Bill.
Bez skojarzeń, ej.
There's a tear over there.
Pojebanie.
Now!
You bet.
Food!
Out of my way!
Jedzcie. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem żywność stworzona przez moją przyjaciółeczkę. Hop. Hopsasa, hopsasa, skrzyneczka nie do przeszukania. Dobrze idę? Zajebiście. Nie mógłbym źle iść przecież. O kurde, to jest dobre. Mogę ci jakoś dać hajs? Nie mogę. Przykro mi, młoda.
I don't Why some people are treated like men.
No tu nawet nie ma. <laughs> Tu nawet nie ma czego przeszukiwać. Jestem straszny.
There's plenty of places down below where you'll find more of the same.
No.
Like Wounded Knee.
Idę was uwolnić. Ciekawe, czy mogę, nie?
Yeah, like a Wounded Knee.
Nie da się was uwolnić jakoś? Police, do not cross. Check this out! Jestem brudnym gwałcicielem prawa! Woo! Byczy dziedziniec. A! Wezmę to, ale nie użyję, bo mi się nie podoba. Skoro to mi się nie podoba, to na pewno mam coś fajniejszego.
Booker, there's the impound.
We're gonna have to get through an army to get those tools.
Co ty masz na sobie, kobieto? Porąbana! Widzieliście to, ludzie? Ona miała jakąś szamańską czapkę na głowie. Co to jest? Ej, bo ktoś do mnie grzeje. Nie wiem skąd. Zaraz się dowiem. What the fuck is going on? Wow, man! Fuck my life! Wypieprzam stąd! Co to było? Jezusicku. Aż mi się gra zacięła. Ej, tam jest chyba jakiś boss, czy chuj. Nie wiem, czy ja to trafiam w ogóle, czy nie? No coś tam trafiam. Na szczęście to mnie nie trafia. Ja pierdzielę. Nie no, mogliście od razu zrobić coś, co mi włoży, kurde, rakietę w dupę i mnie wysadzi i będzie game over.
I'm still looking.
No szukaj, szukaj. Ja nie mogę tego namierzyć. Dobra.
Here! Ammo!
Nie potrzebuję już do tego amunicji, nie będę z tego korzystał. Tylko wystrzelę tych ludzi, którzy mi tu nie pasują. Jeszcze jedno? Nie! Proszę, Dolan, stop! Yo man, check this out! O, nie zdążyłem. Yo man, check this out! Ja pierdzielę! Gdzie to jest? Tam jest.
Ja cię. Dobrze, że to przynajmniej nie chodzi, to trafiło mnie chyba. Czemu mój vigor się tak pali? O co chodzi?
I'll see what else I can find.
Znajdziesz jeszcze jakieś parę naboi. I 3, 2, 1, BUM! Dobra, teraz sobie wystrzelam stąd. O ty psi synu! Giń! Oż ty!
Can't find anything.
I jeszcze jeden.
Patriot, over there!
A to co za świnia znowu?
Ammo! Catch!
Jakiś kurde jebany gargulec. O nie. Nienawidzę tych pedałów. Jestem snajperem! Co do mnie strzela? Ej, strasznie mi się podoba to, jak on biega. A, giń!
Sorry, that's all I've got.
O! Ja ciekawe, czy tam dorzucę. Ha, dorzuciłem. Dobra. Jeb! O, to nie do niego. Oj, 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 come at me, bro! Haha.
I found ammo!
No to dawaj. Tam jest jeszcze ktoś. I... O, dalej jest, dalej jest. Tucha. Już? Dajecie mi spokój? Dobra. Powiedziałbym walić was? Nie, nie widzę już nikogo. Pieprzyć ich. Tak. Hop. Hop. Ktoś tam jeszcze krzyczy do mnie. Tu coś jest. Gdzie ja jestem? Dobra, sole się przydadzą. Teraz mi proszę powiedzieć, skąd mnie ktoś woła? C się zawraca, tak? Ej, Leszczu, gdzie jesteś? No, denerwujesz mnie już. Granatnik. W sumie to mogłem sobie wcześniej tu wyjść, a nie sobie tak snajperzyć, no ale już trudno. Karabin wyborowy. Go fuck your... Co? Nie no, ja się zaraz zdenerwuję. O, są gdzieś.
Wypieprzać z domu Bożego! Kutafiksie! Kutafiksie! Woohoo! I say bum bum bum. Oj. O nie, oni się gdzieś przemieszczają. Jebnie to jebnie, na chuj drążyć temat.
Okay, catch!
Great.
Tu gdzieś były sole. Tu są.
I'll see what else I can find.
Odstrzeliłem ci jajca. Dobra, nie będę rzucał tymi pieprzonymi śnieżkami.
Still looking. I have salt.
Dawaj sole. I gincie! Gincie! Kobieto! Wypieprzasz stamtąd. No. Wreszcie mi się udało. Włączymy sobie ten automat.
Open it.
Okay.
I niech oni się tam martwią. Ja sobie tu zobaczę, czy czegoś nie ma fajnego dla mnie. Oh, man! Doskoczę tam? No, nie chuchu, że tak powiem. Jeszcze ktoś mnie chce zabić? Zapraszam, panowie! Ups. Przyspiesz. Wyskoczenie w górę, w dół, namierzenie w broń. A, wiedziałem, że coś tu będzie. Odtworzymy.
Well, Fitzroy,
Dobra, idziemy dalej.
you got a little cunning in you, if nothing else. Dropped a couple grizzly traps round the lines up here. Idea was to bleed one of your couriers till he gave you up.
Kurde, ludzie, no. Zmieniamy na to.
Except, of course, you're using kids now.
Yo, yo, man.
Now I got this
Pistrzał.
tiny Indian boy eyeballing me.
Zobaczmy sobie, co tu mamy. Damy radę to przeszukać?
Tried to take his leg off.
Damy radę, my nie damy rady.
Damn thing's just Lying here between us.
Jesteśmy skurczybykami, którzy rzucają śnieżnymi kulkami.
I sure wish he'd cry or something.
Otwieraj.
Got a lock here.
That won't take but a minute.
Bad motherfucker.
All yours.
Dzięki ci. Opuszczamy. Turu, tu, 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 tu. O, fajnie się strzelało, fajnie. Byczy dom przypomniał mi biurko biura pod organem. Ej, kurde ludzie, przydałoby się jeszcze ze... Może ze dwa sloty na broń jeszcze by się przydały, naprawdę. Bo ja nie mogę, to są takie dylematy, którą broń... Jeszcze bym chciał mieć, kurde, na przykład strzelbę w swoim arsenale, za pazuchą. Chciałbym mieć jeszcze na przykład piszczał. Jakbym miał te cztery bronie, to by było elegancko. A tak jak na razie was żegnam. Podobało się, lajkujcie, subujcie, komentujcie, pokazujcie innym. I do następnego, cześć!